Okej, słuchajcie, że tak na wstępie chciałbym wam przerwać, ponieważ mam dla was mega ważną informację. Jeśli wbijecie tutaj dwieście pięćdziesiąt łapek w górę, wiem, że to jest mega dużo, ale nie raz żeście już pokazywali siłę. Ale słuchajcie, jeśli będzie tutaj dwieście pięćdziesiąt łapek w górę, wrzucam drugą paczkę Overpack dwa, która będzie bardziej dopracowana, będzie miała więcej efektów, więc zależy tylko od was, czy chcecie drugą paczkę, więc zostawiacie łapeczki w górę. Ode mnie to tyle, zapraszam do prezentacji najlepszej paczki na YouTubie. Okej, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Olaf i witam was w odcinku takim trochę innym. Odbiegamy trochę od serii tych poradników do grafik, tylko w tym odcinku, ponieważ będziemy ją dalej kontynuować, ale w tym odcinku pokażę wam właśnie moją autorską paczkę do Photoshopa, która nie powstałaby bez was, ponieważ wbijaliście suby, wbiliście te wymarzone tysiąc subów na moim kanale już parę miesięcy temu, w takim miesiąc, półtorej, coś takiego, za co wam mega i jeszcze raz mega dziękuję za tak ogromną liczbę i właśnie powstaje ta obiecana paczka do Photoshopa, która już miała się pojawić od razu po wbiciu tysiąca subów, ale nie była tak dobrze dopracowana jak ta. Także słuchajcie, że na starcie chciałbym wam podziękować za taki odzew pod, yy, na sekcji społeczności na moim kanale. Wbiliście tutaj sto osiem głosów, no to jest masakrycznie dużo. sto osiem osób oddało głos na temat serii jeden v jeden do C S A, także mam, wam mega za to dziękuję. No i słuchajcie, tak już be-, bez zbędnego gadania zaprezentuję wam tą paczkę Photoshopa. Ym, paczkę do Photoshopa, którą udało mi się stworzyć dzisiaj, yy, tak do końca dopracowaną. Tworzyłem ją przez cztery bite dni. Jest tam naprawdę najważniejsze rzeczy, które są potrzebne do tworzenia grafiki. Ym, także myślę, że wam się ta właśnie paczka spodoba, przypadnie wam do gustu. No i możemy zaczynać w sumie. Tak się prezentuje nakładka, tak jak macie na przykład w książkach, zakładki takie, mm, to są pierwsze strony. Mega spoko, myślę, że to wygląda, zostało dużo efektów, było mega dużo, y, bawienia się tutaj z wycięciem tych warstw, także myślę, że to też docenicie łapeczką w górę pod tym filmikiem i subskrypcją, bo to mnie właśnie motywuje do tworzenia kolejnych paczek. Mm, ta, także już przechodząc dalej, tak się prezentuje pierwsza strona. Y, druga jest tak, czyli tu jest, y, główne podziękowania za pobranie tej paczki. Y, tutaj możecie dołączyć na Sociale. Mm, tutaj jest właśnie, y, takie ładne wycięcia zrobiłem. Mm, i są tutaj moje Sociale takie jak Snapchat, YouTube i Discord. Mm, także to też myślę, że spoko wygląda, ale już tak nie przechodząc do, yy, znaczy tfu, przechodząc do sedna tego odcinka, mm, no to teraz sobie to usuniemy. I słuchajcie, żebyście przypadkiem nie usunęli tej wers-, warstwy, yy, to jest napisane don't touch this, yy, bo jeśli klikniecie, to macie po prostu puste tło i nie będzie widać efektów. Więc zablokowałem te warstwy, możecie sobie odblokow-, odblokować tutaj klikając takie, yy, na kłódki znaczy się. Mm, no i gdy już tam klikniecie, to macie odblokowane właśnie te warstwy. Yy, ale już zmierzając do sedna, zaczniemy może od pierwszego, czyli od tekstów. Mm, teksty się prezentują tak, miałem tutaj, yy, zamysł taki właśnie, żeby wam zrobić grindety, żeby nie były po prostu zwykłe te teksty, czyli białe, tak jak macie czarne, no po prostu zwykłe jednolite kolory. Tylko chciałem wam tutaj zaznaczyć takie grindety i tutaj macie właśnie, właśnie Jakieś zielone, fioletowo-czerwone, różowo, yy, żółto-pomarańczowe, niebiesko, jakieś błękitne, tutaj znowu fioletowy z czerwonym i z takim różem niebieskim, także me-, mega spoko wyszły te tak samo gradienty. Yy, kolej, tutaj sobie możecie rozwinąć i kopiować po prostu do swojej wers-, warstwy tam, jak sobie stworzycie, albo do innego pliku, także to zależy tylko od was. Yy, odznaczacie sobie tą warstwę i lecicie na przykład do, yy, natur. I co tutaj jest? W sekcji natur, w grupie natur jest tutaj głównie takie właśnie, właśnie naturalne rzeczy, czyli jakaś trawa, mm, kolejna trawa, jakieś liście są porobione tutaj, e, spadające liście, tutaj znowu jakiś liść, palma była nawet, tylko chyba palmę mi usunęło, nie, jest palma, jest tutaj właśnie palma, e, także drzewa są nawet, także tutaj też mega spoko sekcja. Mm, w specjal to są takie efekty trochę dodania, tak jak ja na live'ach dodaję na baner albo na coś. I tutaj macie mm, takie specjalne, na przykład trójkąciki połączyłem, takie co y, odbijają tutaj światło, też mega spoko to wygląda. Tutaj jest kolejny taki, mm, to jest moje takie w sumie, to możecie na przykład sobie zmniejszyć i dodać gdzieś na baner i to, to spoko też tak wystaje, nie jest taki zwykły prostokąt albo trójkąt, więc y, to też mega propsik. Mm, tutaj jest takie, o, tutaj na przykład jak robicie miniaturkę i na przykład po jednej stronie macie jakiś tam obrazek z internetu, a tu jest wasz i na przykład dodajecie tekst i macie taką fajną, gotową miniaturkę. E, jaki tu był jeszcze efekcik? A, i tu jest efekt, mm, który sobie używałem właśnie do tego tekstu, em, więc to też było dużo bawienia, ale jak widzicie, efekt jest uzyskany w stu procentach, mega ładnie to wygląda. Moim zdaniem, e, a wasze zdanie to jest wasza subiektywna opinia i no możecie sobie taki specjalny efekt użyć. Kolejny to jest Sunburst, czyli rozświetlacze e, za waszymi warstwami. Mm, coś takiego możecie się oczywiście z tym bawić, na przykład używając nakładki, yy, tutaj rozjaśnienie liniowe i tak dalej, więc to zależy tylko od was. Macie tutaj takie trzy sunburściki e, do miniaturek, do awataru, do baneru, także to zależy od was, gdzie sobie go użyjecie. Ikony. E, Ikony to wam tutaj są bardziej takie potrzebne na przykład do tworzenia miniaturki, baneru i tak dalej, czyli wam dodaję tutaj ikony YouTube'a, lajka, mm, dzwonka, subskrypcji, e, to jest Instagram, Snapchat i Facebook, czyli takie najważniejsze ikony tutaj zamieściłem. Mm, był jeszcze Twitch, tylko Twitch się coś usunął, nie wiem czemu. Mm, no ale tutaj postaram wam się jeszcze przed pobraniem tej paczki dodać, yy, taki właśnie, e, tą ikonkę Twitcha i może jeszcze wpadnę na pomysł jakiej, jakiejś innej ikonki. Kolejna sekcja to jest Messenger Icons, yy, czyli tutaj jest już, czekajcie, odznaczymy sobie te dwie wers-, warstwy, czyli to są emotki z Messengera, które też możecie używać właśnie do miniaturek, jest ich aż dwadzieścia jeden. Yy, myślę, że tutaj sobie na pewno też fajnie użyjecie na przykład do miniaturki, do overlaya, także to już zamysł zależy tylko i wyłącznie od was. Yy, kolejną sekcją to są particlesy, czyli particlesiki, to co lubi każdy rekin, yy, czyli to co wam pomaga mm, urozmaicić was, waszą miniaturkę. Pierwszy, pierwsze particlesy się prezentują tak, czyli wiadomo jakieś tutaj e, rozstawienia. Jeśli na przykład wam jest za mało tych particlesów, możecie kliknąć tą warstwę, skopiować i jak widzicie powielacie sobie warstwę, jest już ich więcej i bardziej się rzucają w oko, ale pokażę wam teraz kolejne. Tak się prezentują kolejne. Takie są również takie kolorowe, jakieś pomarańczowe. Takie trochę iskry jak piłą tniecie. No i takie niebieskie też, co robią swoją robotę, możecie na przykład sobie kliknąć nakładkę i też się przystosowują do kolorów yy, tła, tak jak kameleon. Kolejna grupa to są strzałki. Yy, w strzałkach macie, no jak sama nazwa mówi, no strzałki do miniaturek, na przykład macie tutaj taką, taką, yy, taką prostą, yy, taką trochę wygiętą, także też spoko możecie na przykład tutaj z boku sobie dać, obrócić ją jakoś, także to zależy tylko i wyłącznie od was. No i taką prostą na przykład jak, naprawdę tą, tą strzałkę można fajnie wykorzystać, tylko trzeba mieć fajny zamysł. Na przykład tutaj dodać jakiś tekst, albo nawet z siebie samego, albo jakąś postać z Fortnite'a i na przykład y, dać postać z Fortnite'a, dać tą strzałkę i tutaj na przykład za darmo albo coś. Także to są właśnie głównie te strzałki wykorzystywane do takich rzeczy. Mm, ale już tutaj przechodzimy do kolejnej grupy i to są smoke. Yy, no i tutaj macie, no jak sama nazwa mówi, smoki, yy, dym. Yy, tak się prezentuje pierwszy. Możecie się naprawdę z tym bawić, możecie dawać nakładkę, po, tutaj łagodne światło, ostre światło, po prostu sobie dostosowując do was. Mm, I jest tutaj ich aż sześć, yy, przeróżne smoki, nie tylko jedne, mm, więc sobie możecie ich tutaj fajnie użyć, zależy tylko od yy, miniaturki. No i ostatnią grupą jest efekt. No i w efektach macie takie coś, mega spoko, to wyhaczyłem na internecie, fajnie to wygląda. Ym, takie coś, takie, yy, takie coś, to też spoko wygląda, to jest ok, to jest mega fajne, to tak samo. I na sam koniec takie coś. Mega spoko to wygląda i ja sam się dziwię, czemu nie użyłem tego właśnie do nakładki. Nie wiem dlaczego, ale już tak po prostu zostawię, więc słuchajcie, tak się prezentuje mm, paczka Overpack yy, stworzona przeze mnie, więc możecie ją sobie pobierać, jest ona darmowa w opisie. Jest to pierwsza wersja yy, Overpacka. Na pewno jeśli tutaj, słuchajcie, jeśli dobijecie tutaj dwieście pięćdziesiąt łapek w górę, wiem, że to jest mega wygórowany próg, ale żeście już tam nieraz wbijali po dwieście, po dwieście pięćdziesiąt, prawie już do trzystu dochodziło, więc jeśli będzie tutaj dwieście pięćdziesiąt łapek w górę, robię overpacka dwójkę, więc zostawiajcie łapeczki w górę, suby, piszcie komentarze, udostępniajcie na Discorda, wbijajcie właśnie również na Discorda, tylko wam teraz nie pokażę niestety, bo mam wyłączonego, ale został ładnie dostosowany specjalnie pod was, są giveawaye, także ja was mega zapraszam. No i ode mnie to tyle, yy, więc jak mówię, zostawiajcie to, co was prosiłem. Do następnego odcinka. Pa, pa!